Gminy Mysłakowice. Na podstawie listy obecności i kontaktu z Państwem przed stwierdzam, że nasze obrady będą miały prawomocny charakter. Podczas dzisiejszej sesji obecnych jest trzynastu radnych, nieobecny jest tylko radny Piotr Nyc i radna Krystyna Śliwka.
Jest.
Czy pani Kryś...
To nie Krysia jest na dole?
Nie, to jest pani Marlena Druga.
O kurde, <laughs> w okularach źle widzę.
E... Tu na sali wraz ze mną jest pani radna Jelena Radomska, pan radny Andrzej Polak i pan radny Andrzej Masztalerz. Szanowni Państwo, przejdziemy do punktu e, trzeciego. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy Mysłakowice na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Numer w dzienniku sto piętnaście, data wpływu piątego lipca dwa tysiące dwudziesty drugi rok. I tu bym prosił pana skarbnika, żeby na chwilę zabrał głos.
Dziękuję, panie przewodniczący. Konieczność zwołania sesji nadzwyczajnej wynikała głównie z powodu zwiększenia planu dochodów i wydatków gminy Mysłakowice, która zabezpieczy wypłatę dla osób, które przyjmują uchodźców z Ukrainy. Tu wnioski składane są na bieżąco i w ostatnim czasie mieliśmy wnioskodawcę, który złożył, złożył wniosek na bardzo dużą kwotę i planujemy również, że w kolejnym okresie znowu złoży na dużą kwotę. W związku z czym proponuję, abyśmy na tej sesji, aby móc wypłacić te, te świadczenia dla osób przyjmujących uchodźców z Ukrainy, zwiększyć plan dochodów i wydatków gminy właśnie o kwotę, która zabezpieczy te wypłaty na co najmniej dwa miesiące. Dlatego też przy okazji zwiększymy również plan dochodów gminy o subwencję, w zasadzie rezerwę części oświatowej subwencji ogólnej w kwocie trzydzieści tysięcy osiemset złotych. Tutaj na wniosek Szkoły w Łomnicy, który został pozytywnie rozpatrzony przez ministra finansów, zostanie dopo-, zostanie doposaż-, zostaną doposażone klasy szkolne. Jest to kwota trzydzieści tysięcy osiemset złotych i taką samą kwotę wprowadzimy po wydatkach, aby szkoła mogła przez okres wakacyjny dokonać potrzebnych zakupów i adaptacji pomieszczeń klasowych. W ramach Funduszu Pomocy środki na wypłatę świadczenia związanego z zakwaterowaniem i wyżywieniem uchodźców to pięćset tysięcy złotych oraz czterdzieści dziewięć złotych. Taką kwotę dostaliśmy jeszcze na pokrycie kosztów związanych z wydawaniem, z wydawaniem PESEL, z nadawaniem numeru PESEL dla jeszcze części uchodźców z Ukrainy. Oraz jeszcze pojawiły się na koniec miesiąca dwie uchwały Funduszu Sołeckiego. Jest to Fundusz Sołecki Sołectwa Dąbrowica oraz Sołectwa Krogulec. Tam nastąpiły zmiany i aby móc realizować jeszcze przez okres wakacyjny część tego funduszu, potrzebna jest właśnie ta zmiana w budżecie. Z mojej strony tyle. Dziękuję bardzo. Jeżeli są pytania, odpowiem.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Tu z sali nie widać. Jak ktoś z Państwa ma jakieś pytania do projektu uchwały?
Nic nie widzę, więc przejdziemy do głosowania. Pani radna Jadwiga Chałupka.
Jestem za.
Grzegorz Kuczaj za. Krzysztof Makowski.
Jestem za.
Andrzej Masztalerz. Jestem za. Katarzyna Miller.
Jestem za.
Michał Mysza.
Jestem za.
Piotr Nycyk nieobecny. Pani Janina Radomska. Pani Krystyna Śliwka nieobecna. Pani Wioleta Walawska. Pani Wioleta Walawska.
Jestem za.
O, dziękuję. Pan Augustyn Wilczyński.
Jestem za.
Pan Andrzej Polak.
Jestem za.
Pan Andrzej Wrona.
Za.
Pan Eugeniusz Wysoczański.
Jestem za.
I pan Adam Żurowski.
Za.
Dziękuję. Głosowało trzynastu radnych. Wszyscy byli za przyjęciem projektu uchwały. No i cóż, przejdziemy do punktu ostatniego, czyli czwartego, czyli zamykam posiedzenie pięćdziesiątej dziewiątej sesji Rady Gminy.